Pokażę Ci teraz świetny masaż, dzięki któremu pozbędziesz się porannych obrzęków. Jest to taki masaż, który możesz wykonywać codziennie. Zacznij od pobudzenia węzłów chłonnych w dołach pachowych z jednej i z drugiej strony. Poświęć tutaj minimum 30 sekund. Teraz delikatna pompka na dekolcie z jednej i z drugiej strony. Następnie obszar nad obojczykami. Unosimy ramiona. Nasza szyja. Obszar podbródka. Okolica ucha. Nożyczki i pocieramy. Środkowa część twarzy. Okolica oka. Mrugamy, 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 mrugamy i szeroko otwieramy. Nie zadzieramy brwi. Mrugamy, mrugamy, mrugamy. Szeroko otwieramy, nie zadzieramy naszych brwi. Teraz pozbywamy się płynu spod oka. To samo górna powieka. Okolica naszego czoła. Schodzimy szyją w dół i intensywnie masujemy całą głowę. Wyciągamy włosy i gotowe. Taki prosty masaż możesz wykonywać nawet codziennie podczas porannej pielęgnacji. Wypróbuj przez tydzień i napisz, czy pomogło, a po więcej zaobserwuj.